Jak się masz? Miło mi, że tu jesteś. Witaj w, e, na kanale Owocowe Czary Mari. E, tutaj szykuję soki owocowe, owocowo-warzywne, napary, e, sałatki e, owocowe i jarzynowe, e, koktajle, desery, ciasta na surowo, bez użycia mąki, jajek i cukru, e, słodycze ze składników z natury, zupy i wiele innych rzeczy. Dzisiaj chcę przygotować sok bombę witaminową. Można powiedzieć multiwitaminowy sok. Co do tego potrzebujemy? Tutaj mam przygotowane wszystkie nasze pyszności, które idą do soku. I to jest tak, burak, mogą być dwa średnie, może być jeden duży, czerwona kapusta. Ja mam taki kawałek, dość spory. Jeżeli jesteś osobą początkującą, zrób sobie z mniejszej ilości kapusty. Kapusta ma taki ostrawy smak, więc jeżeli nie jesteś przyzwyczajony do tego smaku, więc daj sobie troszeczkę, żeby ta kapusta była, bo ona zawiera różne swoje właściwości, które są potrzebne w naszym organizmie, fajnie wpływa na układ trawienny, dlatego yy, na początku wystarczy kawałek, a potem można sobie tą ilość zwiększać. Ja dzisiaj już nie czuję w ogóle tego smaku i wcale mi to nie przeszkadza. Kawałeczek, to może być pół centymetra imbiru. Ja również daję sobie troszeczkę więcej, bo te smaki, one już dla mnie są y, po prostu słabe i y, działają oczywiście swoje, to co mają zadziałać, ale mi odpowiada większa ilość. Trzy, y, trzy takie laski y, selera naciowego. Może być jedna papryka, u mnie jest taka długa, ona już jest wydrążona, umyta w środku. Może być inna papryka, ta okrągła, yy, także to nie przeszkadza. Trzy średnie marchewki, pół ogórka. Można również dać yy, czosnek. Ja nie mam czosnku, więc dzisiaj daję te składniki, co tutaj są. I w ten sposób zrobimy sok multiwitaminowy albo bombę yy, witaminową, która jest wspaniała na naszą odporność. I tak, muszę przełożyć, a nie, dobrze, dobry mam ten. Więc zaczynamy. Chcę jeszcze dodać, że przeciskając marchewkę, buraka i paprykę, odłożymy to na bok po to, żeby zrobić z tego spód na pizzę, albo chlebki, albo jak wolicie chipsy na przykład. To już jest dowolne, yy, wasza, dowolna wasza decyzja.
Fantastycznie to smakuje, naprawdę y, można tym fajnie pojeść. Jako chlebek można sobie coś na to posmarować, jako na pizzę można sobie poukładać produkty, na, y, które po prostu lubicie y, jako dodatki na pizzę. I w ten sposób zamiast coś piec, zamiast się bawić z mąką e, i innymi dodatkami, które na tę pizzę idą z węglowodanami, takimi, które są niekorzystne bardziej dla nas, można to zastąpić właśnie w ten sposób, ale to pokażę wszystko po kolei w następnym wideo. Teraz zrobimy sok i skupimy się na soku. Witami-, y, marchewka ma witaminę A, y, beta-karoten, jest wspaniałym y, warzywem, bardzo potrzebnym w naszym organizmie, bardzo go lubimy, prawda? <laughs> Och, nie ogórek, burak. Tak, i to wszystko pójdzie na spód naszej pizzy. Czy tam chlebków, jak każdy z nas będzie wolał, sobie pokosztuje. Zaraz to przełożę tutaj do tej miski, którą mam przyszykowaną. I w następnym wideo pokażę Wam właśnie, jak zrobić tą, ym, ym, to, to ciasto, powiedzmy, y, które właśnie będzie nam potrzebne na, na wykonanie tego spodu czy, ty, czy chlebków. Sok już jest wyciśnięty, popatrzcie, ma taki winny kolor, jak wino. Przeleję go, albo może najpierw wymieszam. Troszeczkę zamieszamy. Jako informację jeszcze dodam, że bardzo dobrze jest sobie wypić e, ocet jabłkowy piętnaście minut przed spożyciem takiego soku, czyli pół szklanki wody, przygotowanej wody wychłodzonej i łyżka od zupy octu jabłkowego niepasteryzowanego. Wypijcie go sobie przed wypiciem soku, piętnaście minut przed wypiciem soku. Po co? Po to, żeby ten sok nam się bardzo fajnie wchłonął i przeszedł do krwioobiegu, który zacznie pracować, odżywiać nasze komórki, odżywiać nasze ciało, krew i wszystko po prostu w naszym ciele. Wleję teraz tutaj ten pyszny sok. Wygląda po prostu jak wino, patrzcie. Jest piękny, czerwony, ma mnóstwo witamin.
I on będzie odżywiał nasze komórki, które potrzebują takiego pożywienia i będzie nam dodawał sił. To jest taki napój energetyczny nawet, można powiedzieć. Jeżeli wasze dzieci nie, nie będą chciały takiego soku, ja jestem w stanie to zrozumieć, bo on jest taki w smaku, wiecie, dzieci bardziej wolą coś słodkiego, łagodnego, takiego przyjemnego. Jeżeli one zechcą na przykład tylko towarzyszyć Wam albo wyciskać ten sok, wkładać do wyciskarki czy do sokowirówki, pozwólcie im na to, niech one będą przy tym. W pewnym momencie zechcą same kosztować, zechcą same, e, będą miały też własne pomysły, którymi będą chciały e, zabłysnąć bądź z, z Wami zrobić coś, co one właśnie wymyśliły. Niech tak będzie. Zachęcajmy nasze dzieci, albo jeżeli one same chcą, to pozwalajmy im na to, żeby one właśnie towarzyszyły nam w tych zdrowych nawykach, zmianach zdrowych nawyków i niech tak samo później y, spożywają to, co przygotowały, po to, żeby też nabierały właśnie tej odporności, siły, y, tego zdrowia, które jest zawarte w naszych y, wspaniałych y, owocach i warzywach. Kosztujcie, pijcie pyszne soki, a ja mówię już do następnego zobaczenia. Pa!